Cześć, witajcie, z tej strony mówi i gra dla was KhneHn. Dzisiaj ponownie League of Legends i jak zawsze Twisted Triline, tak właśnie gramy trójeczkę sobie w lolka. Dzisiaj mam dla was Lux, która jest mega fajną postacią, bardzo, bardzo lubię nią grać, a do tego jest mega mocna. Jak chwycimy dużo A P, to jest rzeźnik. A do tego kombosy i ultiki co dwadzieścia kilka sekund, także to jest piękna sprawa. Ze mną w teamie W W i Varus. Przeciwko Varusowi, LeBlanc i Xinowi. Także będzie mm, ostra napierdalanka. Wow, już mi tutaj zdzielił swoją strzałą.
Oświetlę drogę.
No za chwilę poleci pewnie kolejna.
Pojawiły się stwory.
Oj, kurka wodna. Znowu mi dojebał. Dobra, W W pewnie pójdzie na top.
Zgodnie z planem.
Tak mi się wydaje. Wow.
Myślę pozytywnie.
Zdążymy uciec. Ale mi tu przyjebał ostro. No, kupimy sobie potiona. Życia? Dobra, to ja będę musiał pogonić ten top nasz. Yy, przeniosłem konto moje, tutaj lolowe. Yy, wcześniej grałem na Westie. Yy, dzisiaj przeniosłem konto na yy, nasz region, tutaj East i North. I już mogę stwierdzić, że mi się nie podoba. Dlaczego mi się nie podoba? Jedna rozgrywka wystarczyła, yy, aby chwycić wielką dawkę hejtu. Od razu się znaleźli kurka wodna hejterzy. No jest to problem poniekąd, ale nieprzyjemnie się gra w, te, w takiej sytuacji, mutujesz, mutujesz czat i tyle z zabawy. No nie ma, nie ma co gadać z takim człowiekiem.
Ruszam.
Ołtarze zostały odblokowane.
LeBlanc u mnie na line. Także nie bardzo mi się to podobało. Jedna rozgrywka wystarczyła, aby wyrobić sobie już jakieś tam określone zdanie na temat tego regionu i grubo się zastanawiam nad tym, aby wrócić na Westa.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Pinguję mi, żebym ja tam poszedł. Ja tam nie chcę iść. A nie, są przeciwnicy.
Pierwsza krew.
Super, mamy Bloda, First Bloda. Chodźcie, gankujemy, gankujemy. No dalej, dziewczęta. Varus. Come on, kurwa.
Sojusznik pokonany.
Ale go zrobiła, jak małego.
Przeciwnik pokonany. Podpalmy ich.
Kurwa, nie trafiłem.
Damy radę. Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem. Skup się na walce.
Myślałem, że wejdzie tutaj w to kółeczko. Gdzieś przeciwnicy zniknęli. Cholera wie, a już są na dole. Także luźna guma.
Oświetlę drogę.
Kurde. A nie, był S S. Kurka wodna, no nie zauważyłem. Jestem tak rozkojarzony dzisiaj, nie wiem dlaczego, no, że naprawdę nie, nie <laughs> widzę nic, co się dzieje.
Rozproszmy cienie.
Może chociaż na miniony z nią wygrywam. Ja mam dwadzieścia pięć, ona ma dziewiętnaście. No, tyle dobrze.
Nigdy nie, nigdy nie myślę o porażce.
Wymaksujemy sobie E. Będzie ulti. Będzie max E, tu ogień naprawdę.
Myślę pozytywnie.
Łocie cholera jedna! Oj. Ona już ma jakieś itemy? Nie, też nic. Pierwsze złożymy sobie bluźnierni, bluźnierczy gral jakiś tam. Chuj wie. Dobra, jedziemy dalej. Xin nam przejmuje altara.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem. Zajmę się tym. Myślę pozytywnie.
Jest, weszło ulti, pięknie.
Jasna sprawa.
Mógł Xin co się tu rozpędził. Fucking bitches. No! Ale mi tu wbił. <laughs> Masakra, cholera. Chciałem pójść po ten krzyżyk, W W nawet spingował, abym sobie go wziął. No, <laughs> ale tutaj mi ostro dopierdzielił.
Damy radę.
Zostaw coś z tej farmy. Dobra. Cofamy, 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 cofamy. Altar nasz się odblokował, przeciwników też. Budki. Co by nam kamienie między paluchy nie powchodziły. Muszą być, buty muszą się zgadzać. Oczywiście do przebicia odporności.
Pozytywnie.
No, uciekaj, Varus, uciekaj. Już jesteśmy.
Oświetlę drogę.
Mam ulti, panowie, jakby co.
Mamy nad nimi przewagę.
O! No ulti wykorzystałem, ale przynajmniej Varusa. Kto go zabił? Varus zabił Varusa. Jest okej. Uwaga, LeBlanc tutaj. Siedzi w krzaczorach.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Damy radę.
No tak trochę lipa, bo nie <laughs> oszczędzam tej many, sypię wszystkim. No, czym mogę sypnąć? Już Varus przyszedł.
Zajmę się tym. Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Chuj, spalony ten. Nie mam many na ulti. Kurka wodna, ale wbiła! Masakra. Ładnie to wyszło.
Myśl pozytywnie.
Fuck, kurwa, przeniosła się. A to...
Zajmę się tym.
Hmm. Cofniemy się, regniemy, kupimy. No i ten do końca złożę go. Będzie już dwadzieścia procent mniej cooldowna na ulti. Już pięćdziesiąt dwie sekundy, to jest naprawdę ważna sprawa. Tutaj Lux. Wtedy sypiemy ultasa jeden za drugim. A, zjadł ją, zjadł ją, super. S S, Xin, nie wiem gdzie Varus jest. Varus u nich. Wymaksowaliśmy już E. Jest ok.
Skup się na walce.
Mamy ulti, mamy ulti.
I pierdolną na plecy. Pięknie, kurka wodna. Lubię, lubię.
Oświetlę drogę.
Dobra. No i jedziemy w kolejny item. Hmm, pochodnie mrocznego ognia kupimy. Dlaczego pochodnie? Pochodnia zbiera ładunki, wtedy mm, moc umiejętności ma lepsze pierdzielnięcie. Że przeciwnik... No, delikatny błąd zrobiłem, bo mogłem ten sztylet kupić na samym początku, bo tutaj jest dodatkowy gold, cztery sztuki golda mm, za, za, za dziesięć sekund, na dziesięć sekund. Więc to trochę mała wtopa. No, ale też liczyłem na to, żeby mieć jak najszybszy regen, jak największy regen many.
Myślę pozytywnie.
No i zginął. Super. Double kill! <laughs> Tutaj chłopcy się cieszą. <laughs> Z podwójnego. Pewien, płakać nie będziemy, trzeba się cieszyć, a nie... Pewnie tam przeciwnik za chwilę zacznie płakać.
Damy radę.
Ależ zjadam go tutaj ostro. Dobrze. Lubimy. No i spierdalamy, spierdalamy. Nie. Kurde, wieża mnie jeszcze przycisnęła. Chyba. Kurka woda. Ulti co trzydzieści dziewięć sekund. Co czterdzieści sekund mam ulti, także jest to już dobry w miarę wynik. Ale wierzę, wierzę coś, kurka wodna. Jak my tak będziemy puszować, to ta rozgrywka będzie trwała godzinę czasu.
Jasna sprawa.
Najważniejsze, że Xin się nafidował LeBlanc, to trochę, trochę tak gorzej.
Damy radę.
<laughs> Zestunujemy miniona, ten też idzie zabić. Jest okej.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Jest pięknie, hej. Coś się dzieje, coś się dzieje, wszyscy zniknęli. To i ja zniknę. Tutaj jest xin.
Myślę pozytywnie.
Kurka wodna znika.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Co za ciamajda. Co za idiota. Co za noob. Żeby tak dupy dać. Kurka wodna, teraz ja daję dupy. Ale przypał. <laughs> dziesięć sekund, poczekaj tylko, poczekaj, ulti dostaniesz na pysk. trzy sekundy. Siedzisz?
Oświetlę drogę.
Kurde no. E, ulti i leży. I dupa. Aj. No nie wyszło, nie wyszło. Był dobry pomysł, nie wyszło.
Myślę pozytywnie.
Szybko na top, na top, na top. Ona tu za chwilę będzie miała mega dużo życia. Tak mi się wydaje.
Oświećmy wrogów.
Dobra. Biegniemy helpnąć.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Biegniemy.
Zajmę się tym.
W W ruszył. Sprawdź krzaki. No. Mówiłem, sprawdź krzaki. Nie, kurwa, po cholerę.
Ruszam.
Myślę pozytywnie.
No chyba tutaj, tak, ostro obrywa. Kurde, no i teraz nie trafiłem, tak się cieszyłem z tych trafionych ultików i teraz dupa blada. Ale przypał, jakby to weszło.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Oj! Sorry. Skradłem mu yy, fraga.
Zajmę się tym.
Xin spierdzielił. Dobra. Trzeba ogarnąć delikatnie top.
Jasna sprawa.
No jeszcze. Aj. Giń! To o czym mówiłem. Jedno kombo. Jedno. <laughs> Dobra. Cofniemy. Kupimy. I walczymy dalej. Dobra, ładunki już się będą kumulować.
Oświetlę drogę.
Hmm. Jeszcze nie. Chyba po wyjściu z bazy. O, już się ładują.
Damy radę.
Ha.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem. Oświetlę drogę.
Wow, ale spaliłem ulti. Naprawdę przyciągnąłem byle, byle szybciej. Jak najszybciej je odpalić.
Myślę pozytywnie.
Giń! Dobrze.
Damy radę. Zajmę się tym.
Ruszam.
Dobra, ja cofnę, bo tutaj Varus się zbliża. Tak właśnie, Varus już jest na bocie, Xin za nim. No ale co, ja mam to przejmować sam? Solo? No chyba niepoważny jesteś.
Myślę pozytywnie.
Dobrze, że ten Xin miał tego laga.
Jasna sprawa.
Ależ dostał! Ale gdzie jest nasz Varus? Varus, Varus, chodź tu. No. Teraz bajerka, kurde, to to rozumiem. Spowolnił go. Już taki teamplay, kurka. <laughs> Ile ona ma życia?
Oświetlę drogę.
Jak ją spowolni, ja ją zestunuję i ona ginie.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
No ale nie pod turetem, kurde, bez minionów. To przypał jak cholera.
Zajmę się tym.
Mamy dwa tysiące golda. Można byłoby go wykorzystać w końcu.
Myślę pozytywnie. Jasna sprawa.
No weź go tylko chwyćcie i on sobie zginie.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem. Ruszam.
Super. Puszujemy. Aj, Xin!
Fuj, super. No i push. Widzicie, co dwa itemy potrafią zrobić? Na dwóch itemach rundę całą przejadę, jeszcze się okaże. Do puszowania to ja się tu nie nadaję, W W, kurde, no zrobiłbyś coś.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Varus, biegniesz? Misiu, chodź tu.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
LeBlanc już się odrodziła, cofaj. Puszczę ten top. Caluteńki i zaczniemy z nowymi itemami.
Myślę pozytywnie.
Odporności na magię sobie kupimy. Co by nam LeBlanc za dużo nie zrobiła.
Oświetlę drogę.
Bosko.
Rozproszmy cienie.
Praktycznie swarcił. Teraz.
Legenda.
<laughs> Lubimy! Lubimy! <laughs> No i widzicie już, kurczę, kolejne ulti i za chwilę będę miał pięć sekund dosłownie. No, piękna sprawa, no naprawdę Lux jest mega mocną postacią.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Bitor.
Wow! Chciałem mu sieknąć. <laughs>
Pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No, czas się ewakuować.
Jasna sprawa.
Gonicie mnie? Chodźcie. Ulti za dziesięć sekund. <laughs> O, Xin! Nie wierzę.
Lubię, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem.
Nie dasz rady, chłopie. <clears throat>
Zajmę się tym.
Seryjny zabójca.
No i tak się zakończy ta rozgrywka dwadzieścia osiem do siedemnastu. Z tej strony mówił dla was KhameHan K H N Game. Dzisiaj graliśmy Lux na Twisted Triline. Twisted Triline. Yo, trzymajcie się, cześć!